Tych postaci już chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Nasi ulubieni rolnicy nie mają jednak lekko, gdyż sława, która ma blaski i cienie, potrafi przysporzyć nie lada kłopotów, o czym przekonał się Andrzej, którego sąsiedzi nie bardzo lubią w naszym ulubionym programie Rolnicy z Podlasia. Gdyż to właśnie ich donosy posadziły Andrzeja na ławie oskarżonych. Po raz pierwszy miało to miejsce 28 grudnia 2020 roku i zamiast rozstrzygnięcia w finalnym uniewinnieniu Andrzeja usłyszał on kolejne zarzuty, a mianowicie było to o pobicie policjantów i trafił nawet za to do więzienia. Więc bohater musiał odbyć kolejne rozprawy o oczyszczenie się z zarzutów, które miały miejsce 10 i 12 lutego 2021 roku w Sądzie Rejonowym w Bielsku Podlaskim. Na rozprawie nie pojawiła się siostra Andrzeja, gdyż nie dała rady dojechać. Natomiast na dzień dzisiejszy wiemy, że rolnik przebywa na wolności i zagra w kolejnym sezonie Rolników z Podlasia. Więc sprawa mogła skończyć się grzywną, zawiasami bądź całkowitym uniewinnieniem Andrzeja, gdyż sam twierdził, że jest niewinny.